Dzień szósty biegania. A ja wiem, na co wy czekacie, aż mnie deszcz zmoczy. Dokładnie tak. No, dzisiaj zapowiadali, że o szesnastej ma padać. Zobaczymy. Jedziemy dalej. Biegniemy. Dzień szósty. Udało mi się wstrzelić w taką dziurę, kiedy nie pada. I zaliczony. Dzień szósty. Pozdrawiam Was serdecznie. No, trochę było dzisiaj ostro. <laughs>